This girl is on fire. This girl is on fire.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. W środę o godzinie szesnastej szesnaście po przerwie. No, pracuję sobie trochę za kulisami, dlatego, dlatego nie, nie, nie ma tych live'ów teraz regularnie, ale będą. Będą i lepsze rzeczy. Natomiast dzisiaj jestem tutaj po to, żeby powiedzieć Wam o nowych warunkach dotyczących kredytów na start działalności w U K. Bo, bo tym właśnie zajmujemy się my jako firma Business Concierge. <clears throat> Zajmujemy się sporządzaniem biznesplanów, prognozowaniem finansowym pod wszelkiego rodzaju projekty inwestycyjne. I właśnie, słuchajcie, w ogóle przywitajcie się, powiedzcie, że tutaj jesteście po drugiej stronie, bo nie lubię tak mówić do tej kamery sama. Jeszcze się do tego nie przyzwyczaiłam. Może z czasem mi pójdzie lepiej. Nie wiem, czy mi tutaj komentarze też działają. Także dajcie znać. <clears throat> W każdym bądź razie tak, dzisiaj bardzo ważna, istotna sprawa. Powtórzę to kilka razy, bo dotyczy to, słuchajcie, działalności startup na terenie, na terenie Wielkiej Brytanii. Do tej pory działalność startup była klasyfikowana jako startup do dwudziestu czterech miesięcy działania, sprzedaży, tak, odkąd zaczęła się sprzedaż. Natomiast od marca tego roku dostaliśmy rok więcej, co oznacza tylko tyle, że jeżeli macie swój biznes, działacie dwa lata, dwa i pół, macie szansę jeszcze dostać środki, kredyt na rozwinięcie tego biznesu, bo cały czas będziecie jeszcze w oczach banku startupem. To jest o, Już jestem. To jest dobra informacja, bo do tej pory, tak jak powiedziałam, to było dwadzieścia cztery miesiące, czyli każdy, kto już swój biznes prowadzi, powiedzmy dwa lata, nie, przepraszam, rok, rok i dziesięć miesięcy, miałby już ciężko zmieścić się w czasie. Natomiast druga sprawa, tutaj jeszcze do tego dopowiem, że te kredyty startupowe właśnie tu w porównaniu do, do wszelkiego rodzaju kredytów na rozwój mają cały czas dużo lepsze warunki. Wszystkie środki oczywiście idą z British Business Banku. British Business Bank ma tutaj monopol w U K na, na wszelkie pomoce finansowe, biznesowe i, i nie tylko biznesowe. Natomiast tak, powtarzam jeszcze raz, e, trzy lata działalność cały czas jest klasyfikowana jako startup, czyli pierwsze trzy lata możemy się starać o kredyt dla startupu. Kredyt dla startupu to jest dwadzieścia pięć tysięcy funtów standardowo na osobę w biznesie, do czterech osób w biznesie, czyli możemy aplikować maksymalnie o sto tysięcy funtów, jeżeli jesteśmy we czwórkę. <clears throat> I oczywiście każdy z nas ma udziały w danej firmie. To cztery osoby mogą starać się o taki kredyt na start, czyli możemy zdobyć sto tysięcy funtów łącznie. I co teraz właśnie jest ważne, jeżeli działamy dwa lata, ponad dwa lata, mamy nadal szansę na ten kredyt startup. Jeżeli chodzi o warunki tego kredytu, to co jest najważniejsze, to jest credit check. Jeżeli przejdziemy pozytywnie credit check, możemy wtedy zacząć działać tak naprawdę, jeżeli chodzi o biznesplan, prognozy finansowe. Jeżeli to macie, fantastycznie. Jeżeli potrzebujecie fachowego oka, oka eksperta, z chęcią zerknę, bo y, lubię biznesplany. Szczerze powiedziawszy, nawet i wieczorami potrafię gdzieś tam, jak już dzieci śpią, otwierać laptopa i, i czytać biznesplany. Lubię to po prostu robić. Natomiast tak, credit check jak przejdziecie, to jest pierwsza sprawa bardzo istotna. <clears throat> Później, co jest, co jest ważne, to jest, ważna jest wasza wypłacalność, natomiast ogólnie jeżeli chodzi o kredyt, kryteria przyznania będą bazować na tym, jaki jest biznesplan i jakie mamy prognozy finansowe roczne na naszą działalność, no i oczywiście nasza wypłacalność. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące kredytów na start, to zapraszam do zadawania pytań w komentarzach, będę opowiadać.
Dla tych, który, którzy dołączyli teraz, powtarzam, kredyty dla startup są przyznawane do trzech przez pierwsze trzy lata działalności, czyli jeżeli mamy swoją działalność, gdzie sprzedaż, sprzedaż właśnie, to jest też bardzo istotna kwestia jest tego typu, że jeżeli chodzi o spółki limitowane, tak, to mamy do czynienia z datą inkorporacji, czyli założenia firmy, tak, i datą rozpoczęcia tradingu. To są dwie różne daty. Nie tylko, przepraszam, nie tylko w spółkach limitowanych, bo i przy samozatrudnieniu, tak, mogliśmy zadzwonić do H M R C, zarejestrować się na samozatrudnienie, na samozatrudnieniu powiedzmy dziesiątego lipca roku dwa tysiące dziewiętnastego, natomiast zaczęliśmy działać, zaczęliśmy jako taką sprzedaż dopiero pół roku później, więc to pół roku, jeżeli udowodnimy, że w tym czasie nie sprzedawaliśmy, nie, nie prowadziliśmy żadnej sprzedaży zarobkowej na naszej działalności, to nie będzie ono liczone jako trading. A nasza działalność będzie cały czas klasyfikowana jako startup, jeżeli nie przekroczy trzech lat. Trzech, nie dwóch, jak to było do tej pory. Jest nadal, bo te warunki wchodzą tak naprawdę w życie od marca tego roku. Także każdy biznes, który już prowadzi swoją działalność przez dwa lata, ma jeszcze szansę dostać te środki startupowe. Środki startupowe, mówię o nich dlatego, że one są, mają, mają nieco lepsze warunki niż, niż kredyty na rozwój firmy, gdzie tutaj już liczą się nasze liczby i tu już chcą od nas więcej pieniędzy z powrotem. Z mojej strony to wszystko na temat startupów. A teraz skorzystam z okazji, że jestem tutaj live, bo nie jestem tutaj regularnie ostatnimi czasy, ale to tylko dlatego, że pracuję za kulisami. Natomiast jest książka, jest książka, a ja jestem współautorem. Także słuchajcie, kochani, tu w tej książce znajdziecie, tu jest pięćdziesięciu trzech współautorów, więc znajdziecie pięćdziesiąt trzy inspirujące historie naprawdę ludzi takich jak ja i ty, ludzi, którzy zmagali się z kryzysem, poradzili sobie i opisują swoją drogę podczas kryzysu. Książka jest pod wydawnictwem O S M Power, <clears throat> także znajdziecie tu też historię Marcina Osmana, może go kojarzycie, świetny człowiek od sprzedaży.
I mój rozdział tutaj też jest, napisałam, tak, napisałam rozdział do tej książki. Słuchajcie, w moim przypadku to był kryzys obfitości, natomiast to też jest kryzys, z którym trzeba sobie umieć poradzić i mówię to z autopsji. A, a przeczytać więcej możecie z tej książki, także jeżeli chcecie, to dajcie znać. A znajdziecie tam tak naprawdę historie dotyczące rewolucji, ewolucji, zmiany, przygotowań i mobilizacji przede wszystkim. Także jeżeli potrzebujecie inspiracji, mobilizacji, potrzebujecie rewolucji, myślicie o zmianach, a nie jesteście gotowi, to myślę, że fajnie do poduszki poczytać, czy z rana, czy wieczorem książkę. Zapraszam, bo jestem współautorem, powtarzam. Udało mi się, nie, nie udało mi się tak naprawdę, ciężko na to pracowałam, jak i na całą resztę. E, także słuchajcie, książka książką, e, wracając do kredytów startup, trzy pierwsze lata e, są klasyfikowane cały czas jako startup, także jeżeli macie biznes, e, prowadzicie biznes od ponad dwóch lat, macie teraz od marca szansę na to, żeby dostać jeszcze środki na rozwój swojej działalności, jeżeli takowe potrzebujecie. Jeżeli potrzebujecie, słuchajcie, zapraszam do mnie, link będzie gdzieś tam, tam w komentarzach, ale możecie mnie znaleźć tu, możecie mnie znaleźć na YouTubie, możecie mnie znaleźć na, na Facebooku, tak, na Facebooku tutaj jest teraz właśnie transmisja na Facebooku, na YouTubie, na stronie internetowej my business plan kropka co kropka U K, a Biznes w U K to jest nowy projekt, o tym za niedługo, dlatego właśnie nie jestem tutaj tak często, bo pracuję za kulisami. Słuchajcie, będą szkolenia stacjonarne w Szkocji i już gdzieś tam w jakimś wywiadzie mówiłam o tym, także mogę powiedzieć głośno, bo to się dzieje już teraz za kulisami, ale niebawem będziemy się widzieć na żywo, bo będą szkolenia stacjonarne, biznesowe z różnych dziedzin biznesowych i inwestycji też dla, dla ludzi biznesu, dla ludzi przedsiębiorczych, dla ludzi, którzy myślą o swojej własnej działalności, niekoniecznie może wiedzą gdzie, jak, od czego zacząć. Na pewno będzie dużo inspiracji na tych szkoleniach i będą to piękne nasze szkockie okolice i, i co najważniejsze, będzie opieka dla dzieci. Także słuchajcie, nie, nie będziecie musieli się martwić o to, czy wasze dzieci będą, zostaną z babcią, ciocią, która niekoniecznie jest tutaj z nami w U K, bo większość z nas nie ma tego luksusu tutaj. Musimy się posiłkować znajomymi, a wiadomo jak to jest, trochę głupio. Czasami może, może tak czujemy się nie do końca komfortowo z tym, że my mamy jechać gdzieś, szkolić się, bawić się, a, a, a ktoś ma nasze dzieci bawić, no nie? Ja przynajmniej tak mam, więc to pomysł zrodził się, potrzeba matką wynalazku, o tak. Tak to się mówi. Pomysł zrodził się z, z, z moich przemyśleń, bo lata się szkoliłam, musiałam gdzieś latać, jeździć, musiałam wszystko, zresztą nawet w ten weekend tak naprawdę jadę kilka, kilka godzin do Anglii na szkolenie. Nie będzie mnie trzy dni, trzy noce, cztery dni. Ciężko będzie, bo, bo, bo maluchy będę tęsknić, więc fajnie by było wyjść temu naprzeciw. Nie, nie do końca fajnie by było, bo fajnie będzie, bo ja to właśnie robię teraz. Także wyjdę temu naprzeciw i będzie możliwość szkoleń, różnego rodzaju szkoleń biznesowych. Jeżeli są jakieś tematy, które Was interesują, o czym chcielibyście się pouczyć w dobrym towarzystwie. Cześć Mariusz. <laughs> Cześć Mariusz, fajnie Cię widzieć po drugiej stronie. To zapraszam, bo to się będzie działo niebawem. A teraz powtarzam jeszcze raz, jeżeli chodzi o startupy, kredyty dla startupów. Cześć, cześć Madziu. Dobrze wiedzieć, że jesteście z drugiej strony, bo po, po tej stronie kamery tak mi dziwnie tutaj samej, strasznie. <laughs> Nie jest to takie proste gadać sobie do kamery, ale uważam, że jest to umiejętność, której naprawdę w dzisiejszych czasach warto się nauczyć, bo być może i mój kryzys obfitości właśnie stąd się wziął, że, że przełamałam się, co naprawdę nie było łatwe, e, przełamałam się i, i, i zaczęłam mówić do kamery, siedząc sam na sam przed kamerą. Fajnie, fajnie jest wiedzieć i, i fajnie, że mamy taką technologię, że wy możecie mi tam po drugiej stronie napisać, że tam jesteście i, i, i widzicie e, i słyszycie, że faktycznie nie jestem sama. No i tak naprawdę bardzo fajnie jest, słuchajcie, słyszeć od klientów, że to, co, czego oni słuchają, to, to jest w jakiś sposób wartościowe, to, to coś daje i, i to nie jest bez sensu, że ja nie, nie siedzę sobie tutaj i nie tracę sobie czasu, tylko to ma, ma swoją wartość i ja uważam, że to jest na dzień dzisiejszy naprawdę bardzo dobry kanał marketingu, pokazać siebie, bo cokolwiek byśmy nie robili, jakiekolwiek wspaniałe nasze produkty nie będą, jeżeli nie wyjdziemy naprzeciw i nie powiemy o sobie, nie pokażemy się, to ich nie sprzedamy. To jest raz, a dwa, <clears throat> a dwa zgubiłam wątek. <laughs> Chciałam coś powiedzieć i, i, i zapomniałam, tak, więc jeżeli, no właśnie, to prawda, to prawda mówi Mar- Mariusz, o, jest z nami Katarzyna, witaj Katarzyna. Także tak naprawdę, jeżeli nie wyjdziemy z tym, co mamy, nie powiemy o sobie, to nikt się nie domyśli. Tak, będziemy zawsze mieli klientów z polecenia, którzy będą wiedzieć o nas od kogoś i to są zawsze najlepsi klienci, bo oni wiedzą, po co przychodzą, więc to jest super. Natomiast mając, bez marketingu nie ma sprzedaży, Kasia, tak, dokładnie, bez marketingu nie ma sprzedaży, a, a ten marketing tak naprawdę mamy za darmo. Ja odkąd prowadzę swoją działalność, naprawdę mało, mało, bardzo mało zainwestowałam w marketing, a, a wszystko się rozwinęło, bo dzielenie się swoją wiedzą to tak naprawdę no, robimy to za darmo, tak, okej, ale nas to sporo kosztowało i dzięki temu, że my mamy wiedzę i przekazujemy ją dalej i ktoś usłyszy to z drugiej strony, zaufa nam, przyjdzie do nas i to jest właśnie nasza zapłata, bo to będzie nasz klient. A tak naprawdę to w ogóle to mówiłam o nowych warunkach, <laughs> nowych warunkach dla startupów, także powtórzę się jeszcze raz. Rozwinęłam się w innej kwestii, powtórzę się jeszcze raz, jeżeli chodzi o nowe warunki dla startupów w U K, to słuchajcie, nie dwa lata, a trzy lata już teraz działalność jest klasyfikowana jako startup, więc jeżeli jesteście już ponad dwa lata, macie swoją działalność, sprzedajecie, ale czujecie, że potrzebujecie zastrzyk gotówki, żeby to nabrało wiatru w żagle, to zapraszam, bo tym właśnie się zajmujemy, czyli kredyty dla startupów, dla działalności typu startup, biznesplany, prognozowanie finansowe pod tego typu aplikacje i różnego rodzaju projekty inwestycyjne. Także trzy lata, nie dwa. Jeżeli macie, prowadzicie swoją działalność dwa lata, dwa i pół nawet, nadal, nadal mamy szansę zdobyć środki na rozwój tej działalności. Tak naprawdę do dwóch lat i dziesięciu miesięcy i już dalej bym nie, nie ryzykowała, bo najszybszą aplikację, jaką zrobiliśmy, zrobiłyśmy w zeszłym, pod koniec zeszłego roku, to były trzy tygodnie z pieniędzmi na koncie, to była aplikacja na dwadzieścia pięć tysięcy funtów.
na, na osobę w biznesie. Udało nam się dopiąć tą aplikację w trzy tygodnie z pieniędzmi na koncie, natomiast różnie to bywa, bo tutaj potrzebne są różnego rodzaju informacje i to jest sytuacja, która jest bardzo, bardzo zależna od danej działalności. Także to co do startupów, jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentowania. Przypominam się o książce, napisałam, popełniłam to. Nie udało mi się, już chciałam powiedzieć, że mi się udało, nie, nie udało mi się. Siedziałam nad tym nocami czasami, ale napisałam. Następna to jest współautorstwo, tam jest jeden mój rozdział. Jeżeli szukacie inspiracji, to zapraszam, pięćdziesięciu trzech współautorów, super projekt, naprawdę świetny projekt. Następna książka będzie, będzie już mojego autorstwa, muszę to w końcu zrobić, no nie? A, a tymczasem, słuchajcie, życzę Wam miłego popołudnia. Ja wracam do pracy, bo za kulisami dzieje się bardzo dużo. Przypominam też, niebawem, niebawem wyjdą informacje na temat, na temat szkoleń stacjonarnych. Jeżeli są tematy, które Was bardzo interesują, gdzie widzicie, prowadzicie na przykład swoją działalność i widzicie, że wiedza w tym zakresie gdzieś tam kuleje i, i przyda się ją podreperować, to zapraszam, dajcie mi, wysyłajcie może najlepiej maile, ja tu gdzieś podrzucę maila info małpa my business plan kropka co kropka U K. Jakiekolwiek pomysły dotyczące tych szkoleń zapraszam, a szkolenia, tak jak powiedziałam już wcześniej, będą stacjonarne tutaj w Szkocji, w naszych pięknych szkockich okolicach, bo chcę właśnie promować nasze piękne szkockie okoliczności przyrody. To raz. I dla rodziców dobra wiadomość, bo będzie opieka dla dzieci, to jest to, nad czym ja pracuję na chwilę obecną za kulisami, co mogę już powiedzieć głośno, żebym przez przypadek nie zrezygnowała z tego <laughs> pomysłu albo nie zaczęła się rakiem wycofywać, to się już dzieje. Także jak tylko będę miała konkretne informacje, to na pewno się pierwsi o tym dowiecie, a tymczasem ja życzę Wam udanego popołudnia, znikam do pracy, a Wy trzymajcie pozytywną energię i do zobaczenia następnym razem.